Witam w pierwszym odcinku na moim kanale. E, To, to jest kanał do malowania, rysowania, vlog artystyczny. E, Dzisiaj mam szkicownik przy sobie i karteczki. Tutaj są, co będziemy rysować, a tutaj są, e, jakim sposobem będziemy rysować. Dobrze, więc najpierw wybierzmy, e, co będziemy rysować. O, o może to w sumie wezmę. O, tutaj co my tutaj mamy? Pies, ok. I teraz e, e, rysujemy sposób, jakim będziemy rysować. To może to wezmę. I co tu mamy? Szkic. Ok, czyli te dwie karteczki już tutaj wkładam na bok. No i rysuję sobie tutaj pieska. Mój pies już jest gotowy, ale nie wyszedł mi e, jakoś, ale może być. Dobrze, rysujemy kolejną rzecz. Teraz wylosujemy e, sposobem, jakim będziemy rysować. Dobra, wezmę sobie to. I tu mamy ołówki. Ołówkami znaczy. I teraz co będziemy rysować? E, dobra, weźmiemy sobie to szybko. E, coś z kosmosu, ok. E, czyli ołówkami i coś z kosmosu. Dobrze, ja się biorę do pracy. Dobrze, narysowałam tutaj taki, e, taki ślaczek. Tutaj zrobię szarym. No i mam tutaj jakby troszkę narysowaną jedną planetę. Robię dalej. Pierwsza planeta już jest zrobiona. Teraz rysuję dalej planety. E, naszkicowałam tutaj jeszcze trzy planety. Mamy cztery planety. Ja teraz idę pokolorować i znowu się widzimy. Pokolorowałam już planety i dodałam jakby tutaj takie gwiazdki. E, teraz będę kolorowała mm, to takim szarym, znaczy ołówkiem, e, e, chyba e, pięć B, więc ja się biorę do pracy. Pokolorowałam to całe i tak wygląda skończona praca. E, tak, na dzisiaj to już koniec. E, odcinki będą się pojawiały dwa razy w tygodniu, w wtorki i czwartki. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapki w górę i do zobaczenia.